Cześć, z tej strony Tomek. Miałem taki problem, który pewnie wielu z Was również ma, zatkany odpływ w zlewie. No, wygląda to obleśnie, nie jest ani higieniczne, no i przede wszystkim trzeba się z tym zawsze rozprawić. Przetestowałem sporo sposobów z internetu i zadziałał jeden najlepiej, którym z Wami się właśnie w tym filmie dzielę. Więc sposób jest bardzo prosty, tak? Musicie mieć zatkany, obleśny, brudny odpływ w zlewie gdziekolwiek. I teraz odmierzacie jedną filiżankę lub małą szklankę sody oczyszczonej. Soda jest bardzo tania, do kupienia w internecie, na przykład na Allegro. Do tego taką samą ilość, czyli jedną szklankę octu zwykłego białego octu spirytusowego. No i czajnik wrzącej wody z kranu. No i teraz w pierwszej kolejności oczywiście zalewacie wrzątkiem jeden czajnik, tak żeby spłynęło. No mój zlew jest dość mocno, mój odpływ jest dość mocno zatkany, więc to nie zawsze będzie wyglądać tak źle. Zawsze możecie posiłkować się jeszcze przepychaczem, żeby troszeczkę wstępnie go udrożnić. No i teraz do takiego przelanego wrzątkiem odpływu wsypujecie całą szklankę sody i zostawiacie to na 10 minut przynajmniej, no żeby wyraźnie ta soda gdzieś tam zmniejszyła swoją objętość, a potem zalewacie octem. Jak widać, powstaje z tego niezły wulkan. Na tej samej zasadzie dzieci w szkole czy na różnych warsztatach właśnie robią takie jakby chemiczne eksperymenty. No i tutaj ocet właśnie dodaje takiego turbo doładowania. No i teraz kolejne 5-10 minut po dodaniu octu powinno wystarczyć, żeby ta mazia, ten brudny odpływ po prostu zamienił się w coś takiego. No ja niestety przegapiłem ten moment, kiedy to wszystko padło i został czysty odpływ. Na koniec oczywiście jeszcze raz przelewacie to wrzątkiem, a potem zwykłą, ciepłą wodą prosto z kranu, tak żeby jeszcze wszelkie właśnie pozostałości tego syfu, którego się właśnie pozbyliście, trafiły tam, gdzie trzeba i żeby nie było ich w naszym odpływie. Jak widzicie, sposób jest dość prosty, ale oczywiście nie w każdym odpływie będzie to tak samo działać, bo jedne będą bardziej zapchane, inne mniej, także tak jak już wspomniałem, przepychacz w razie czego jest jakimś tam dodatkowym narzędziem. No i oczywiście soda oczyszczona nadaje się też świetnie do czyszczenia zlewów. Wystarczy tak zasypać zlew i po kilkunastu minutach porządnie wyszorować. Jeżeli macie odpływ tylko troszeczkę przytkany albo chcecie dla po prostu profilaktyki zrobić taką samą operację, no to używacie po prostu mniejszej ilości zarówno sody oczyszczonej, jak i octu. No i jak widzicie, w moim przypadku Wystarczy właśnie na ten drugi odpływ w drugiej komorze zlewu połowa składników i tylko 5 minut, żeby gdzieś tam zadziała się ta magia z pomocą zwykłych domowych produktów łatwo dostępnych. No i polecam, działa i nie jest to żaden mit z Instagrama czy YouTube'a. Spróbujcie, a może w komentarzach napiszecie, jakie macie jeszcze wasze ciekawe sposoby. No i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!